Cześć, witajcie, z tej strony B S M trzydzieści siedem, witam was w nowej serii na moim kanale. Jest to B S M trzydzieści siedem S M P. E, No i jest ze mną w dzisiejszym odcinku C D M trzydzieści dziewięć.
Witam wszystkich. Hejka wszystkim.
No, em, a więc, e, to jest taka seria, będzie ogólnie nowa na kanale B S M trzydzieści siedem S M P. Jest to, e, mój server. Graliśmy już tam dosyć dużo, ale nie nagrywaliśmy tego, no więc myślałem, że fajnie by było, jakbym po prostu zaczął to nagrywać i, e, będziemy na tej serii robić po prostu różne challenge, na przykład, e, odcinek skończy się tylko wtedy, kiedy wykopię dziesięć diaksów albo coś takiego. Em, ale w dzisiejszym odcinku po prostu razem z C D M trzydzieści dziewięć, e, wam, was tutaj po prostu oprowadzimy po tym, e, całym serwerze, no bo po prostu taki pierwszy odcineczek fajny. No a więc tak, e, pierwsza rzecz jest tutaj, e, baza moja oraz C D M trzydzieści dziewięć. Chodź C D M. Nie idzie, okej.
I zapraszam także na moją serię C D M S M P, tam też są, y, jest Minecraft na nowo i to jest taki drugi sezon trochę, więc dobra.
Tak. No, ogólnie tutaj jest taka moja baza, zbudowałem ją, e, tak naprawdę z poradnika jednego na YouTube, ale trochę pozmieniałem. Tutaj są nasze wszystkie psy. Em, tutaj jest Maciej, to jest pillager, ale on nie atakuje, bo został zneutralizowany, bo nie trzyma już kuszy. Em, no więc tak, tu mamy portal do Netheru. Em, no i tak, tutaj w tym obrazie jest sekretna baza, może ją kiedyś pokażę, ale na razie nie teraz. E, no i to jest pokój C D M trzydzieści dziewięć, tutaj ma taki ładny, są jego shulker boxy jakieś. Ogólnie też, e, to, to są totemy nieśmiertelności, tylko po prostu zrobiłem taką paczkę tekstur, że wyglądają jak otamatony. E, no ale tak, tutaj jest magazyn ogromny dosyć, wszystko jest posortowane. Kamień jest jakieś te, no wszystko po prostu.
Na moim serwerze, znaczy
Ogólnie tak, że... No.
ogólnie na moim serwerze też będą właśnie takie ładne budowle i będą też właśnie yy, bez poradnika, tylko będziemy własne budowle robić i będą różne też magazyny.
E, no. Tak, e, tutaj też jest mój ender chest, mam różne rzeczy i tutaj zapomniałem dać łopaty, ale już daję. Mam takie różne te, ale dobrze, lecimy do kolejnych rzeczy, bo jest tutaj ich dużo. Chodź C D M. Em, tak, tutaj jest jeszcze pokój innego członka. Jak tu-, e, tutaj możecie sobie zobaczyć listę członków po lewej. E, jak zauważyliście, niektórzy mają na przykład rangi admin albo właściciel, no to, e, one nic nie robią, one tylko dają, że można używać komendy ban. Czyli nie robią, że na przykład mogą sobie dać diamentową zbroję czy coś, no tylko po prostu banują jakichś, e, graczy po prostu, no ale idziemy tutaj ten, dalej. Tutaj jest muzeum na przykład. No jak widzicie, tutaj nie jest...
Które jest trochę zgrifowane.
No tak, przez creepery. Nie mamy tutaj zbyt dużo rzeczy. I nawet jajo smoka to chyba mam w Ender Chestie, a więc nie ma tutaj co ten. To jest, e, dom, e, Team Mistrzunio. Tutaj on ma, e, co ciekawe, najmniej śmierci z S M P. E, no, ale Ogólnie to jest jeszcze z czasów, kiedy on miał stary nick, który jest Help Me sześćdziesiąt dziewięć X X.
No i
Jak widzicie, on miał sześćdziesiąt osiem śmierci, ale idziemy po prostu dalej. To jest taki mini end, takie end city, to jest shulker box, nieprawdziwy shulker. Em, tutaj jest chyba wejście... Nie, tu nie ma wejścia do kopalni, myślałem, że to jakieś sekretne, ale okej, idziemy dalej. Tutaj jest stary dom C D M trzydzieści dziewięć, a tutaj ogólnie kiedyś em, był po prostu dom wszystkich, jakby to był taki jeden wspólny dom, więc oprowadzę was.
No niestety teraz...
No teraz każdy ma już inny.
Niestety teraz już wszyscy...
To jest mój stary pokój, tak ładnie dosyć wyglądał.
Ale to było naprawdę fajne.
Nie wiem, czemu ktoś tu wsadził ziemię, ale trudno.
Ale... Ale powiem szczerze wszystkim, że y, bardzo on jest ładny i chyba może kiedyś wrócimy, chociaż raczej wątpię.
Mm. No.
Ale naprawdę
Ogólnie to jest całe poniszczone, są jakieś osadniki i to jest magazyn ogólnie.
to jest już taki, no strasznie mały jest.
Ale no. Okej, idziemy dalej. Mm, ogólnie tutaj mamy takie sekretne przejście gdzieś, tylko nie wiem gdzie zaraz. O tak, tutaj trzeba iść. Em, I ono ogólnie po prostu prowadzi, em, do bazy mojej teraz jakby teraźniejszej, można powiedzieć. Są tutaj też różne takie mini pokoje, ale to są dosyć małe, a więc nie będziemy jakby szczególnie uwagi na nie zwracać. Em, no i tak, jeszcze tutaj... E, e, tak, mamy dwa beacony, pokonaliśmy dwa withery i było dosyć trudne to. Ogólnie jest tutaj keep inventory false i ja naprawdę nie chcę zginąć, bo jakbym zginął, straciłbym mój sto piętnasty level, więc no trochę słabo. No i też trochę jakąś studnię netherową i w ogóle. Em, no i tak, ogólnie to było całe miasto. Są też tutaj jakieś inne małe budynki, które, które inne, inni członkowie pobudowali, no ale, e, to ten. I no tak, tutaj jeszcze mamy jakieś dziwne drzewo. Em, no i teraz tutaj już za miastem jest tu coś dziwnego.
Jest dalsze miasto.
Nie wiem, bo ogólnie kiedy aktualizowałem serwer na jeden osiemnaście, to po prostu każda ścieżka zniknęła, każdy blok ścieżki. Także jak łopatą dacie, no to i nie wiem, i tutaj na przykład stały blok ścieżki i się zgliczowało i nawet woda nie leci, a więc dziwne dosyć. No ale idziemy dalej. Tutaj jest portal do Netheru, ale w Netherze nie ma jakichś ciekawych rzeczy. Okej. Tutaj jest dosyć stary już naprawdę teren i pogryfowany przez creepery. Mm. Mamy tutaj mob grinder, ale nie działa w ogóle. Je, jeszcze ogromne uprawy. No i ogólnie dużo takich innych rzeczy. Mamy tam raż-, jakieś różne budowle z Undertale jeszcze, tam za górą, ale to już ten. Także jeszcze mamy dziurę czankową.
To może w następnym odcinku.
Ona ogólnie jeszcze nie... Y, ona była robiona w jeden szesnaście, a teraz jest już jeden osiemnaście i dodali tam jeszcze ten kamień, ale to już nie będziemy kopali. Ym, no, więc idziemy do kolejnych tych.
Prawie by creeper znowu wybuchł, ale okej. Dobrze, no to tutaj jest jeszcze um, restauracja jakaś, um, ale dobrze, no idziemy. E, ogólnie to C D M ma najwięcej śmierci, aż dwieście pięćdziesiąt osiem. Naprawdę.
Zrobiłem specjalnie połowę.
Tak, połowę zrobił specjalnie, bo prawie by go e, Missy G przegonił. Em, a oni ogólnie walczą o tytuł Króla Śmierci, ale na razie ten jest jeszcze jakaś ławeczka i inne takie.
Niestety teraz już trochę y, mniej jak osób gra, albo no ale to tak jak z każdym serwerem, ale da, my jeszcze gramy.
No to po prostu już się trochę znudziło, ale my jeszcze gramy, czasem też ktoś dołączy. Em, no i tak, tutaj jeszcze jest kolejna dziura czankowa, cały czank wykopaliśmy i jeszcze... Czy tam widzę diamenty? Nie, to lazuryt. Ogólnie tutaj prawie wykopaliśmy cały czank, ale już potem... Jeszcze kiedyś na pewno do tego wrócimy, ale po prostu jak widzicie, to tam już jest e, ten dripstone. Kiedyś go może na odcinku mam pomysł taki, że e, ten e, odcinek skończy się tylko wtedy, kiedy to wykopiemy całą dziurę czankową. Być może em, taki zrobimy właśnie. Ale tak, no ogólnie to chyba e, oprowadziłem was, pokazałem wam wszystkie takie najważniejsze rzeczy, myślę, że. Nie wiem.
Ogólnie jeśli chcecie taki odcinek na może moim tym razem kanale, yy, żebyś, że będziemy naprawiać całe B S M S M P, bo ogólnie jest cały czas zgrifowane przez creepery, ale że każdą budowlę, to możecie dać znać w komentarzach, bo wtedy na pewno ten serwer będzie o wiele ładniejszy.
No.
Yy, po prostu trzeba zrobić wielki re-, yy, remake tego serwera.
No. No tak, a więc myślę, że my już będziemy kończyli ten odcinek. To taki krótki. E, Być może już jutro będzie kolejna część, ale tego jeszcze nie wiemy, a więc na czym też ja się z wami żegnam. E, Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, jak się, jeśli wam się spodobało.